Naturalnie, znaczy zdrowo. Wszechobecna chemia syntetyczna, nasilający się smog elektromagnetyczny, zmiany klimatyczne oraz zanieczyszczenie środowiska i powietrza, to zjawiska potęgujące nierozwiązywalne problemy. Często się zdarza, że człowiek w tym wszystkim się gubi i już sam nie wie, w jaki sposób radzić sobie z pogarszającym się zdrowiem. Obecnie można znaleźć mnóstwo informacji w temacie naturalnych sposobów na powracanie do zdrowia, ale nierzadko jest tak, że jedne drugim zaprzeczają, co utrudnia wyłowienie tych, które mogą być naprawdę pomocne. Przyjazne naturze biologiczne sposoby na zdrowie, to temat przewodni forum i grupy edukacji społecznościowej, Naturalne Zdrowie. Zaproszenie do dyskusji otrzymuje każdy, kto chce zdobyć informacje lub podzielić się doświadczeniem w tej dziedzinie. Przyjmij życzenia szczęścia.